Hmm.
<laughs> I see you have a broken but still extremely rare dreamer artifact in your possession. Would
Yes.
Yes, please.
you like
Hmm, nadal całkiem spoko. Nadal całkiem spoko, bym powiedział, pierścionek. Hmm. dwieście dziewięć dodge value. Czy ja mam... Czy są jakieś te nakryte ten? Ale tylko do broni prawdopodobnie. Chyba żebyśmy coś zamienili. Ile mamy hajsi, hajsidła? Milion trzysta. <laughs>
So many heartbroken people, so many potions sold.
Yep. Eee. Dobra, zobaczmy pierścionek. Eee, this ancient, ancient. Physical resistance. <clears throat> Nadal nie to, co chcemy. Mana też nie. Rage też nie. Blade Sorcery. Mana per enemy killed. Umbra Focus tym bardziej nie chcemy. Mana Regeneration nie. P stolen per hit. Hmm. Też nie. Elemental Resistance to all resistance. Poison damage. Hmm. Ice damage to all resistance. O, i to by było już całkiem spoko. Dobra, z tego musimy wyciągnąć coś. Dobra, a co teraz tutaj mamy?
Gold find. Uh, item defense. Mana. Blade, sorcery. Średnio powiem wam. Not worth. Nie warte zachodu.
Sometimes I miss the campfire and the music.
Dobra, bo to ma... To nie ma? Empty Ancient? Dobra, focus, ale nie chcemy. Fire damage też nas nie interesuje. Nie. Elemental Resistance, dobra, na razie niech jest. Dobra. Znowu żeśmy się spłukali z hajsów, nie? To po prostu pyk, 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 pyk i nie ma, nie? Masakra.
That will teach them a lesson.
Z them tits? <laughs> Okej, jak tam chcesz.
Ha! Time to teach him a lesson.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Z them tits. Um, czy tu wszystko jest ok? Właśnie, bo to była misyjka, nie? No właśnie.
I'm ready, Van Helsing.
Master Strategist. Cyk. Pięknie. Failed. O. Niedobrze. Niedobrze. Okej. Tu, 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 tu. Ba, ba, ba.
Need healing.
Pięknie. Nice. Eee, wiecie co? Zrobimy to tak. Gdzie jest behavior? Eee, eee. Essence, ok. Dobra, zobaczymy, jak to teraz będzie. O. Dobra, to, ale jak to działa? W takim razie, dobra. Your companion will pick up any items cheaper than this value. Hmm. Okej, czyli to muszę po prostu tylko tak zrobić, dobra. Będzie gites, moim zdaniem. Okej.
I feel an eerie presence around this painting, like someone is staring at me.
Not even a speck of dirt on the frame. Yet the palace was destroyed centuries ago.
Well, you are staring at an Atlantean soul shelter, which is nearly indestructible.
<gasps> Oops! <laughs> I almost jumped.
I beg your forgiveness, Lady Wraith. Is that crude flesh vessel your servant?
This crude flesh vessel will blast you into pieces if you don't introduce yourself.
Before I placed my soul in the shelter, I was the court mage of the forty-seventh Atlantean Emperor. It was the only way to survive the cataclysm.
So this place is indeed the fabled Atlantis. Anything else I should know?
My shelter must be recharged, so I can survive a few more centuries.
Why don't you just find a new host?
My imprisonment is final. Ask your vassal to acquire a soul scepter, then use it to lure souls out of the spirit dome. Harvest plenty, so their trapped essence can replenish this shelter.
<laughs> Have you heard him, my dearest vassal?
Your story is too intriguing to pass. I will help.
He called me Lady Wraith. Finally, I have my own nickname.
<laughs> Ładnie, ładnie. Lady Wrath. Ruff, ruff. <laughs> No dobra. Teraz gdzie? Tu jest skrzyneczka. Nice. Na kawałeczki, na kawałeczki. Nice. O, zaraz levelik jeszcze. Nice.
Be careful, little gnome. You might want to jump at us like your little friends around here, but I must warn you that it wasn't their brightest idea.
I don't want to fight you. I'm hiding away from the others. They're all mad. I'm just a sentry keeping an eye on the Empyrean perimeter.
And what would that be?
See those floating islands in the distance? A chain of strongholds built by a lost civilization. It must have been defending the world from something dangerous from the ink.
And what's inside?
Our mad but very nice scientist friends found barren halls filled with occult machines and magic traps. They rebuilt everything they could, obviously.
<laughs>
The darkness has returned to the ink. We might need those forts sooner than you'd think.
We should send out resistance soldiers to man the forts.
Nice. No dawaj, dawaj. Van Helsing, dawaj.
O. O. <laughs> No to gra nie wyrobiła. Okej. Mm. <laughs> Okej. <laughs> Crash. Przecież crash. Od tylu godzin. Tu, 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 tu. No cóż, no tak. Bywa i tak. Znowu trzeba będzie się prze przedrzeć przez armię tutaj. No więc przynajmniej expik wpadnie. Przynajmniej trochę expik wpadnie. O, nie tędy. Tędy. <laughs> Pięknie. Teraz levelik, dawać mi levelik. Nice. Co ja mówiłem, że levelik jest dobry? sześć cztery. Pięknie.
I can't do that. I can't do that.
Pięknie. Okej, Kataryna.
I'm
O, shit, Katarzyna się szybciej wylała niż sądziłem.
I can't do that.
I can't do that.
Uff. Okej. Chwila regeneracji. Lecimy. Dobra, jak nie ma łuczników, to możemy sobie dać radę z całą hołotą. Tu, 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 tu. Oh shit! A! Dobra. Dobra, dobra. Find the soul, dobra. Czyli to musimy tam iść. Jeszcze dwa punkciki, cyk. Byśmy mieli tak, czyli co, tysiąc osiemset. Okej.
Your Chimera has
Dobra, dobra, dobra. Wiemy, że wróciła. To chodźmy po Chimerę jeszcze. Master of the Chimera. Tu, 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 tu. Go hunt. Go hunt, my beautiful. Cyk. Flugomancer. Prototyp, prototyp piątej marki. Tu, tu, tu. Dobrze, żeśmy dostali tego expa już. Bardzo ładnie. <clears throat> Bardzo, bardzo.
Tu, tu. Pięknie. Bla, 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 bla. Pięknie. Tu, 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 tu. Uuu, ale eksplozja. Flaczki wszędzie. Dobra. No dalej. Idź, idź Van Helsing dalej. U.
The Soul Scepter is hidden there. I can feel it.
And it won't come with us without a fight.
Tak? Naprawdę? O, nice. Soul Scepter. Lure the Souls. Pięknie. Czas wessać duszę. Your soul is mine. Mortal Kombat. Tu, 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 tu. Dobra, co my tu mamy? Jeszcze to, dobra. Kites. Ile nam brakuje? Jeszcze trochę do trzynastego. No i też trochę jeszcze brakuje. Tu jest jeden punkcik, dobra. Okej.
The Spirit Dome, an arcane gathering place for restless souls. Atlanteans surely didn't let anything go to waste.
Time to lure them out. Just don't get too close to the scepter.
Oho. Dobra. To już mamy. Tu, tu, tu. Pięknie. Dawać. Atlantydu nadchodzę. No dawaj, dawaj. Dawaj, Van Helsing. Pięknie. Reputacja, nice. Piękny wybuszek. Katarina. No ci muszę złożyć hołd.
Excellent. The soul shelter is now fully recharged. I'm safe for a few more centuries.
Can we do something to set you free?
Could such a barbaric, monster-hunting brute such as you reinvent Atlantean high magic?
Time to leave this stuck-up painting, Katarina.
Alas, I have unlocked a hidden compartment for your services. Farewell, Lady Wraith.
Hmm. Uuu, nice. Farewell, Lady Wraith. Tu, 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 tu. Hmm. Żytka dwieście, coś tam. Ej, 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 ej. Dylematy, dylematy. Powiadam wam. Dobra, zobaczymy, co to za armorek. Wow. Nie taki zły, bym powiedział.
Nie taki zły. Reputacja up. Dobra, zobaczmy, co my możemy tutaj sobie wziąć z tego Alchemik. <clears throat> Destructive. No nie, no bo ja cały czas zużywam, kurde, ten rage, więc to, to mi nic. Survival. Tak, weźmy sobie to. Trochę więcej H P mieć jednak. Tu, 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 tu. More rage. I need more rage. Tu, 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 tu. Pięknie, pięknie. Kliknij tam i niech, niech się dzieje. Niech sobie idzie. No, jeszcze trochę levelik. Może wbijemy sześć pięć za moment. Nice. Dostał kryta za czterdzieści kafli. To było piękne.
I need healing.
Oh shit! Wilki mnie prawie dobiły. Nieźle. Okej. Dobra, jak się tepnę tak, to przy okazji y, zenchantujemy sobie armora. Zobaczymy, co, jakie role będą. Przecież hajsów to pewnie za dużo nie mamy. Y, Nie, tu nic nie ma.
I might have something for you.
Może sellnąć. To możemy kupić, bo jest potrzebne.
When this is over, I want to open my own shop.
Tu, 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 tu. Nie, Rage'a nie chcemy. Essence Capacity też nie.
To muszę zobaczyć, ile, ile stracimy. Przy okazji. O, no nawet zyskamy. O, nice. Balanga. Wszystko balanga. Tu, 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 tu. Armor. Cyk. Go hunt. Zobaczcie, tutaj jakaś misja? Wszystko jest done, dobra.